Witam, witam wszystkich. Odbierzemy sobie dzisiaj znowu z Akademii Bohatera. Sam jestem ciekaw, kogo otrzymamy tym razem. Trenerów również nam się trochę uzbierało, więc fajnie by było otrzymać kogoś ciekawego. No to zaczynamy. Obakan, no to musimy tutaj kogoś czolić. No nie wiem, dajmy Lilian. I poszło, mamy tu jeszcze jedno losowanie Atlantydy. Zobaczmy, czy coś tu się uda wylosować. Trójeczka. No nic ciekawego. No to dzięki.